Zobaczymy. 30 tysięcy, 2000 punktów oczywiście, paczka rzadkich zawodników, dwie mega paczki, dwa wybory. W sumie Wijnaldum i będzie spoko, nie? Jimmy, żeby Jimmy po prostu wpadł i tyle mi starczy, nic więcej mi nie potrzeba. Jeszcze zobaczę tylko, czy nagrywanie jest włączone, dobra. No to lecimy. Pierwszy pik. Ojej, oj, ale lipa. <laughs> To nieźle, dobra. Bierzemy tego gościa i nie ma co. Wyślimy go szybko do klubu. Wyjdziemy sobie, wejdziemy. Oj. Nie, nie, nie ten. Tu. O. A dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo. Dobra. To odpalamy drugiego. Może coś lepszego wyjdzie. Ja, bieda. Bieda, bieda, bieda w pikach. No dobra, może w paczkach będzie lepiej. Dobra, dwie mega paczki, jedna paczka rzadkich zawodników. Dobra, tak, byłem wczoraj, znaczy dzisiaj byłem rano. Dobra, lecimy. Czy coś tu wypadnie? <laughs> Idzie powoli, więc coś tam może być. Ekrany? Albo i nie, wydawało mi się, dobra. Woland. Słabo, słabo, bardzo słabo. Więc tak. No dobra, paczka dla Maxa Cheatera, top donatora, właśnie wjeżdża. Proszę bardzo. Ojej, ale bieda, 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 bieda. Chyba nic w tym tygodniu nie zarobimy. <laughs> No i otwieramy paczkę za 50 tysięcy dla Molo 2005. Bardzo proszę. Może coś w końcu mi przyniesie szczęście. Dobra, no tu musi coś być już, no. Anglia, okej. Napastnik, inform. Nie. Ajajajajaj. <laughs> A tu tak się, kurde, chyba, no Kane mógł być, chociaż, bo ja nie wiem, kiedy jest walkout jeszcze, nie? Nie mam pojęcia. Więc naprawdę mogło być coś fajnego, ale no nie. Fajne. No i zaczynamy, otwieramy najpierw mega paczkę rzadkich kart. Może tutaj coś poleci, tam nic nie leciało, może tutaj coś się trafi. Egipt? Nie, Chorwacja, przepraszam. <laughs> Egipt. <laughs> Fortnite'a nie gram. Nie gram żadnego. O, Rashford! O! O! Witamy, witamy. Witamy Rashfordzika i paczka rzadkich zawodników. Zobaczmy. Okej, znów idzie tak powoli. Francja, napastnik. Lacazette! Okej, okej. To jest ten walkout. Spoczko. Spoczko, fajnie, zarobiono tutaj jest na tym koncie, jest mega fajnie. Jeszcze Mkhitaryan do tego, no tutaj nie wiadomo co nie ma, ale jest ten Klaca, który jest warty... <laughs> No, i takie trafy mi się podobają. No. No to lecimy z paczuszką, dosyć fajną już. Zobaczmy, co się trafi. W sumie nawet nie wiem, kiedy są walkouty, kiedy nie ma to. Ale powoli idzie, więc ekrany na pewno są. Hiszpania, SPD, Manchester City, Fernandinho 8-7. Nie, Rodri 8-5. Jezu, Fernandinho przy Brazylijczyk. <laughs> To nie jest Fernandinho. Ale fajnie, fajnie, kolejny zarobek, świetnie, świetnie. I Dembele! O, git. Git, dobra, elegancko.